Znajdujemy się w salonie Ford Auto-Boss w Chorzowie, skąd mam przyjemność zaprezentować Państwu nowego Forda Explorer. Nowy Explorer to najnowszy model w gamie Forda, a zarazem największy. Ford Explorer to samochód zaprojektowany w ten sposób, aby połączyć cechy auta typu SUV, sportowo-użytkowego, z samochodem bardzo wygodnym, komfortowym, dającym pasażerom poczucie podróżowania w eleganckiej limuzynie. I ten zamiar projektantom Forda zdecydowanie się udał. Patrząc na Forda Explorer, możemy dostrzec wysoką jakość materiałów wewnątrz pojazdu, jego agresywny, muskularny charakter, a jednocześnie bardzo funkcjonalne wnętrze, które umożliwia podróżowanie nawet 7 pasażerom. W Fordzie Explorer mamy 7 foteli, które są usytuowane w ten sposób, że drugi i trzeci rząd za pomocą jednego naciśnięcia przycisku dają się złożyć w ten sposób, że uzyskujemy płaską przestrzeń bagażową o pojemności aż 2300 litrów. Nowy Ford Explorer ma imponujące osiągi i należy tutaj wspomnieć o momencie obrotowym, który wynosi aż 800 Nm, co pozwala na holowanie przyczepy kempingowej, skuterów wodnych, łodzi czy czegokolwiek innego. Ford Explorer daje więc dużą swobodę w podróżowaniu i duże możliwości. Ale warto powiedzieć, skąd się bierze owych 800 Nm. To dzięki silnikowi, który zastosowany jest w nowym Fordzie. Jest to jednostka o pojemności 3 litrów. Jest to spalinowy silnik V6, który w połączeniu z silnikiem elektrycznym daje aż 457 koni mocy. Silnik spalinowy V6 to jest moc 350 koni i do tego dochodzi 100 koni pochodzących z silnika elektrycznego. Ford Explorer jest hybrydą typu plug-in, a więc jest to samochód ładowany z zewnętrznego źródła zasilania. Jeżeli chodzi o ceny na rynku polskim, to nowy Ford Explorer zaczyna się od 366 tysięcy złotych. Aby zapoznać się dokładnie z ofertą nowego Forda Explorer, zapraszamy Państwa serdecznie do naszych salonów Forda w Bielsku-Białej i w Chorzowie, do kontaktu z naszymi doradcami, a także do odwiedzin naszej strony www.autoboss.com.pl. Serdecznie Państwa zapraszam.